Na Bydgoszcz. Doskonale. Ej, tutaj.
Tak jest!
Tutaj. Że bardziej to bym wolał tu chyba.
Szeregu, zbiórka! Tak jest!
Na Bydgoszcz.
Baczność!
Na Bydgoszcz.
Szeregu, zbiórka!
E, mogę już wystawić tą dywizję? Mogę. Cośnierz. W końcu nie sprawdziłem, wiecie co, kto to jest Cośnierz. A i miałem sprawdzić, jak jest z Korwinem. Zaproszenie Finlandii. Robimy, robimy. Eee... Serio? Jakiego grzyba? To jest ciekawe. To, to bym nawet zrobił potem, ale to potem. Eee... A jest abdykacja albo pozostawienie przy władzy, a tu jest anarchomonarchizm.
Białorusy, Ukraińcy! Prawosławny
Korwin król. No dobra, czyli pomnik Korwina, o nie. Królewskie fabryki paróweczek. A, ile my tam fajnych rzeczy omijamy. Bzdury i pomówienia za Olży dostaliśmy. Mam na myśli w, w grze, nie, no, normalnie zajewaliśmy je chamsko. To jest smutne. To jest bardzo smutne nawet.
Kontynuować natarcie!
I dajesz po tym ziomek na Szczecin lecisz. Kurde, idzie całkiem, całkiem. Ale tak to jest, jak sobie Niemcy za dużo frontów narobią.
Tak jest!
Urodzeni morda. A, urodzeni zbrodniarze. To już nie pamiętam tego tekstu. Ołomuniec zajęliśmy. Gdzie, dlaczego i po co? Dobra. Bym wolał w sumie... Dobra. Tych niech atakują, żeby było jakkolwiek. I w sumie usuń mi to. Ja ci ci ziomy po prostu tak.
Ruszać się!
No, dlatego oni tam wszyscy chcą lecieć. Okej.
Za mną! Marsz!
Dobra, ty zostań tutaj. Tutaj. Wy tutaj.
Tak jest!
Tak jest!
Całkiem spoko idzie, jak na nas.
Anno polskie pałace bez mebli i światła.
Serio! Gdzie ja nie mogłem, tam sobie po prostu Luksemburg ich wezwał. Przestań poprawiać, już mam dość tego. E! Naprawdę tutaj Turyn straci. Tu idzie powoli, ale tu się ładnie zaczęli Francuzi. Jak Stuttgart i Frankfurt zajmą, to będzie całkiem nieźle, bo wystarczy się wtedy tak przebić tu. Nawet Berlin można olać. Ojoj, Bruksela nam zaraz padnie i Francuzi będą mieli flankę. Nie jest dobrze. Pamiętacie, jak mówiłem, że Ruscy mogliby tu przysłać? No to przysłali. No nie wierzę, Francuzi, jak będziecie tak robić, to naprawdę będziecie przerypywać. A. Ło, Split co zajęli. No tak, bo oni zbijają w sumie własne ziemię, bo kurde to oddali jełopy. Historyczne, ta. Dobra. Mm. Chwila, chwila.
Nie chcieliśmy być głodni, to głód nas pokona.
Dobra, róbmy to sobie. Będzie dobrze. No, co nas nie zabije, to nas wzmocni. Chyba. Brak konwojów to jest coś, czego bym nie chciał mieć akurat. Dobra, Bydgoszcz... Z... Po, po jakiego grzyba my to odbijaliśmy? Cofamy się. Trzeba to zniszczyć. <laughs> Nie no, ej, ale jest naprawdę ładnie. Wolna Polska powoli kontratakuje. Ten dalej robi, dobra. Tam. Odbijcie sobie Brukselę, błagam. Odbijcie sobie Brukselę. Francuzi przyszli z pomocą nawet. No to jest szansa. Hmm. Ja nam Finlandię czy co? Teraz nie, Finlandię jeszcze zapraszamy cztery dni. Dobra. Co ty możesz tutaj? Mm, super, ale tego nie potrzeba. Bo nie można potem zmieniać niestety im, więc warto dłużej poczekać. Mhm. Chyba że coś naprawdę mamy takiego spoko, powiedzmy. To zobaczmy. Mm, takie sobie. Więcej widzę taktyk nie mamy. Dobra.
Baczność!
Mhm, ładnie idzie.
Odmaszerować!
Eee, Grecja, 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 Grecja. Jak już robimy wielki blob, to róbmy wielki blob. Bo Grecy tutaj będą mogli ładnie wbić w... O, desant brytyjski. Desant brytyjski dużo pomaga. Ej, serio, no jakby oni szybko to ogarnęli wybrzeże sobie, łącznie z Albanią. Mamy króciutki front, a dużo, a dużo dywizji nam dzięki temu dojdzie. Bo Jugosławia ile ma? No, dwadzieścia dwa. I Grecja ma też tam... Ile macie? Mhm. Oczywiście nie wszystkie szablony, nie wszystkie te... No właśnie, znam. U Włochów jeszcze gorzej, ale się nie dziwię. Co mi tam wyskoczyło? Dobra.
Baczność!
Oj, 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 oj. Wracacie mi tu.
Baczność!
Ty lecisz może tutaj. Góralu. Tutaj. To jest... A, że mogę odznaczyć, super. To... Dobra, do prawi. To wyzwolenie spod okupacji niemieckiej, ta? Dałoby się im dać medale. Nice! Jeszcze do wojny dołączyli. Dobra, super. Dobra, Grecję zaraz ogarniemy. Kurde, tak blisko do Berlina i Pragi. Brno w ogóle jest na linii frontu. Tak zrobimy.
Baczność!
I wy wszyscy tutaj. Jakbym was chciał dać tutaj. Okej, to tak zrobicie. Poznań odzyskany. Ej, naprawdę my już prawie wszystko odzyskaliśmy. Dobra, tutaj i tak odbijać. Tutaj. I tak odbijacie.
Szeregu!
Ty tędy. I tak. Ty zaś, kolego, tutaj i tutaj.
Tak jest! Szeregu!
No i ostatni zostanie tutaj.
Zbiórka!
Razem z tym.
Cie!
Niech zgadnę, mogą nas przebijać jak chcą, tak? Tie. Cały efekt bycia pancerną dywizją mija. Dobra, jedziesz tędy. Druga dywizja to na pewno pomoże.
Szeregu!
Dobra, ty tu, a wy tak.
Zbiórka!
W sumie... Tak, no, dajesz, jedziesz jeden z drugim.
Baczność! Baczność! Kryjemy się!
Dalej się nie udało, dobra. Przez front i siup.
Szeregu, zbiórka! Tak jest!
Ty tędy wtedy i będzie jakoś z górki i myślę, że to już kurde dokończymy chyba w kolejnym odcinku.
Baczność!
Tylko wiecie, problem jest taki, że jak <laughs> będę kończyć w kolejnym odcinku, to jest duża szansa, że coś schrzanią do tego czasu, co nie? No nie wiem, jak to dobrze ugryźć, szczerze powiem. Ruscy zaraz. Nice, Brukselę sobie odbili. Aha, u nas tylko Polska jest szefem.
Tak jest!
To źle, bo jak nasz kraj padnie, to wszystko pada. Liczyłem, że wiecie, trochę lepiej jest. Tak może? Nie.
Oddział stój!
Dobra, nie wiem, jak to zrobić, żeby było dobrze. Aha, Niemcy kontrują. Kurde, prawie Wrocław zajęliśmy. Znaczy to zająć z dwóch stron.
Gotów!
Jak nie zauważyłem tego szczerze. A se podważaj, Stalin, kurde. Jak nas zaatakujesz, to w pierdziel dostaniesz. Mógłbym niby na niego wejść i mu on lewy, żeby jeszcze raz ten, ten, ten robił, ale kurde, nie no. Nie będziemy tak robić. Dobra. A tam walić tą morską. Da się na budowę potężnej floty kolonialnej. Oni nawet wysłali te do Finów. Do Finów, rozumiecie? Ruscy pomoc do Finów wysłali. Biskupie rzymski, ty to widzisz. Kiedy komuniści pomagają e, krajom e, tym chrześcijańskim X D. Rzućcie jeszcze jedną dywizję.
Kryjemy się!
Dobra. E, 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 E. Jeden z drugim czekaj. O! Dołącz do nas, mordko. Razem zapanujemy nad, gala- nad Europą. Boże, Francuzi, jak wam ładnie idzie. Zaraz okrążą Szwajcarię z każdej strony. Żeby tu, tutaj się stykny, stykniemy, to już będzie z górki. Będzie połączenie z nimi i mogą ich dywizje do nas dojść w sumie. No w sumie do nich możemy wtedy. Hmm. Dobra, trzeba to robić. Czy my w ogóle mamy jakieś okupacyjne dywizje? Nie.
Dobra, trzeba przebudować kawalerię na okupacyjne jednostki. Dobra, będzie nie aż tak źle. Trochę, trochę kosztowało, ale mogło być gorzej. Eee... Właśnie, w sumie mógłbym tu coś porobić. O, to jest spoko. To weźmiemy. Tak bezprecedensowo. Ej, fajne tu bonusy całkiem są, muszę przyznać. A, wolałbym tak, żeby mieli. Jak już mam rozdawać te punkciki, to tak. To mi się nie podoba. Że w Walonie się tutaj w tym miejscu wbili. I lig, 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 Ligdzie? Ligie? Nie pamiętam, jak to się czytało, ale padło. Dobra, nie, wiecie co, bo to naprawdę długo trwa już. Nie wiem, czy to podzielę na jeden odcinek, czy na dwa. W sensie, że zostawię jeden, czy podzielę na dwa, ale kończymy. Kończymy na dzisiaj odcinek. Widzimy się pewnie znowu za dwa trzy dni. Nie wiem, jak ja to podzielę, ale no. Widzimy się wkrótce. Hejo! Przypominam o lajkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu i zobaczymy, jak wyjdzie. A jeszcze zobaczcie sobie na koniec, jak to wygląda pięknie. Między morze. Jest dosłownie między jednym, drugim, trzecim morzem, co nie? Nawet w sumie czwartym tutaj. Północnym. W sensie nie północnym, północnym, tylko morzem Barentsa. No, dobra, hejo.